Powitamy, drodzy Państwo, specjalnego gościa. Najpierw trzeba go troszkę przedstawić. Pani Kasiu, proszę.
Tak, nasz gość zagrał w wielu filmach i serialach, m.in. Furioza, Niebezpieczni dżentelmeni, Listy do M czy w Panu T. Za rolę w tym filmie otrzymał nagrodę na Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni. W ostatnim czasie znany jest w szczególności z roli Szpaka Mateusza w najnowszej ekranizacji Akademii Pana Kleksa. Ukończył Akademię Sztuk Teatralnych w Krakowie z filią we Wrocławiu. Przede wszystkim zaś wspomnieć należy, że ukończył Szkołę Podstawową nr 7 w Głogowie. Zatem witajcie w naszej bajce. Panie i panowie, Sebastian Stankiewicz!
Nie wiem, co powiedzieć, bo siedząc tutaj cały czas sobie coś przygotowywałem, że jak wyjdę, to coś powiem. Coś takiego, nie wiem, wymyślonego. Jakiś rodzaj Paulo Coelho, jakieś takie zdanie, które by było bardzo ważne. A tu, co tutaj zobaczyłem, proszę Państwa, to mnie po prostu porozkładało emocjonalnie. I zdałem sobie sprawę z tego, że ta szkoła mnie wychowała, że ta szkoła dała mi wykształcenie, że ta szkoła pozwoliła mi rozwijać pasję, że ta szkoła, pomimo tego, że miała oczywiście hasło, które wypowiada też Ambroży Kleks, dyscyplina to podstawa wychowania. Być może właśnie o tą dyscyplinę też chodziło, chociaż ja nie byłem zdyscyplinowany, ale dzięki temu cieszę się, że siedzi tutaj moja mama, a obok niej siedzi pani Regina Zawadzka, która była moją wychowawczynią. I one przyjaźnią się do dzisiaj, ponieważ ja byłem wtedy, moja mama mówiła, rozbisurmaniony. I byłem na tyle rozbisurmaniony, że moja mama bardzo często musiała wpadać do pani Reginy do szkoły. Przez to się zaprzyjaźniły.
Ponieważ pani Regina zawsze mówiła coś takiego. Wie pani co, no nie daję rady, jak on siedzi z tyłu, to po prostu nie mam całego tyłu po prostu. Jak go kiedyś posadziłam z przodu, no to po prostu obracał się non stop, nie miałam przodu. Raz go posadziłam w środku klasy, nie miałam całej klasy. No niech pani coś z nim zrobi. No ale na szczęście zrobiły tyle, że teraz jestem tutaj, stoję przed państwem i bardzo się cieszę, że jestem absolwentem siódemki, szczęśliwej siódemki. Jestem dumny z tego, że jestem głogowianinem, że tutaj się wychowałem, że byłem harcerzem, że pierwsze pieniądze zbierałem w SKO, że grałem na bramce w mojej szkolnej siódemce. Jest tutaj też pani Pieczulis, która mnie uczyła WF-u, i pani Żurek też mnie uczyła WF-u. Tak, pozdrawiam serdecznie. Stałem na bramce potem Chrobrym Głogów. Byłem bramkarzem starszym i młodszym, więc większość mojego życia jest związane z Głogowem. Kocham to miasto i gratuluję też panu prezydentowi, że cały czas, bo obserwuję i Facebooka i gdzieś jestem może nawet daleko, ale sercem jestem cały czas z Głogowem. Na przykład ostatnio byłem przed kinem Jubilat, do którego chodziłem od dziecka. Kochałem to kino i wiem, że teraz dzięki inicjatywie będzie też tam kolejna wspaniała rzecz w tym miejscu, więc cieszę się z różnego rodzaju tych też rewitalizacji, pomysłów waszych. Ten teatr, jak byłem dzieckiem, chodziłem i patrzyłem i marzyłem o tym, żeby stanąć na jego deskach. I to się wydarzyło, ten teatr jest odbudowany. Więc po prostu gratuluję wam wszystkim waszego działania i tak naprawdę co jest najważniejsze? Najważniejsze jest człowiek. I tak jak powiedział nawet ksiądz Kaczkowski, że jedyną rzeczą, którą możesz dać drugiemu człowiekowi, to jest poświęcony jemu czas. I nie zapominajmy po prostu o tym, że to jest najważniejsze, że wy, nauczyciele, którzy byliście w tej szkole i nauczyciele, którzy są teraz, poświęcacie tym maluchom, tym wszystkim ludziom czas. I jak ja widzę tego Sebastiana, kolegę tutaj, chodź młody człowieku tutaj do mnie, wspaniałego, który tu wychodzi, tańczy, recytuje.
Dziękuję bardzo. Widzisz, myślałem, że to nie było w scenariuszu, wyszedł wcześniej. To chciałem pogratulować tobie, bo jesteś po prostu rewelacyjny, świetny, tak samo jak twoi koledzy. I jak patrzę teraz na ciebie, to trochę jakbym widział siebie, jak byłem taki mały jak ty. <laughs> I życzę ci tego, żebyś za 50 lat tu przyjechał. <laughs> No, chyba nie będę stawiał tutaj jakiejś kropki, niech, bo to 50 lat minęło jak jeden dzień, więc dalej niech trwa ta historia szkoły. I jak zobaczyłem tę całą historię tutaj przedstawioną w formie teatralnej i też w formie tutaj obrazkowej, to po prostu no, serce zrobiło mi się tak bardzo gorące. Tak gorącego serca nie miałem od lat, naprawdę. Także dziękuję Państwu bardzo za to. Bardzo się cieszę, że jestem tu dzisiaj z Wami. Bartku, Tobie też dziękuję <laughs> za to, że też razem stawaliśmy na jednej scenie i konkursy recytatorskie, inne rzeczy. Tak naprawdę jeszcze na koniec chciałem powiedzieć, że to w szkole dzięki temu, że wychodziłem na różne gale, to i dostawałem jakieś teksty do mówienia, no to właśnie tam stawiałem swoje, można powiedzieć, pierwsze kroki i to ona we mnie też zaszczepiła jakby to, co się jakby dzieje do dzisiaj. Także dziękuję wam wszystkim bardzo. Kocham was. A teraz przejdziemy do tej części oficjalnej i tutaj mam też scenariusz, tak jak wszyscy tutaj wychodzą i przeczytam. Mam zaszczyt zapoczątkować nową tradycję pokoleniową w SP7 i w tym celu posłuży mi do tego kapsuła czasu. Kapsuła została zaprojektowana przez uczniów i nauczycielkę na zajęciach informatyki i wydrukowana w drukarce 3D. W kapsule umieszczamy. Teraz mam podejść do kapsuły i w przyszłości. Wkładaj to pierwsze i tak wszystko trzeba włożyć. <laughs> Dobra, teraz następna osoba. Prace literackie i plastyczne uczniów dotyczące szkoły w przyszłości. No to to na przykład włóż. Dobrze. Pendrive, w którym przedstawione są działania szkoły na przestrzeni 50 lat oraz krótkie filmy zawierające wypowiedzi uczniów na temat, jak będzie wyglądała szkoła w przyszłości. Proszę bardzo, tak, to jest pendrive. Bardzo. Wiesz, co to jest pendrive? Świetnie! Ja już myślałem, że teraz to wszystko idzie po światłowodzie. Dobra. Okej, dalej. Sakiewkę z drobnymi pieniążkami. No wiadomo, hajs zawsze się przyda, prawda? Bo może już być wtedy euro, nie wiadomo. <laughs> Czyli do klaseru pójdzie.
Okej, kolejna rzecz, lokalna prasa. Tak, to jest lokalna prasa. Świetnie, krzyżówka. Krzyżówka zawsze na czasie. Będzie można rozwiązywać. Ilustracje graficzne, szkoła 50 lat później, widziane oczami sztucznej inteligencji. Wow! To jest to? No w każdym razie, wkładajcie, wkładajcie. <laughs> Dobra. Okej. I mamy jeszcze na koniec zdjęcie kadry pedagogicznej. To włóżcie jedno i drugie już. To wszystko, co zostało. Dobra. Okej, dziękuję wam bardzo. Dzięki. Wielkie brawa dla naszych najmłodszych.
Ja jeszcze mam takie pytanie, bo tu jest grono fanów.
Proszę pytać.
Czy będą ci fani mogli liczyć na jakieś zdjęcie z panem Sebastianem tutaj w teatrze?
No oczywiście, jak najbardziej. Przecież dla fanów najmłodszych zawsze. Najstarszych też. <laughs> Także nie ma problemu, jestem gotowy.
Pięknie dziękujemy.
Będzie wszystko. Kochani, bardzo wam dziękuję, naprawdę serce rośnie.